Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z gry Geometry Dash, czy jakoś tak się to mówi. W tamtym odcinku pokazałem wam tak mniej więcej poziom pierwszy i drugi i teraz spróbujemy przejść trzeci i czwarty, chociaż nie wiem, trzeci i może stworzymy sobie jakąś mapkę albo po prostu zrobimy trzy aż odcinki z tej gry, ponieważ gra jest bardzo ciekawa. Nagrywam właśnie 480p, tak jak mówiłem, nagrywam w okienku. <clears throat> Przepraszam. Tak jakoś, nie wiem, nie, że mi wygodniej, ale po prostu, że jakoś nie przechwytywał program Action, dobra, zresztą nie będę mówił, nie przekrywa, nie wykrywa jakby tej gry, żebym mógł sobie nagrać ją. Nie wiem dlaczego. I tak jakby ktoś się pytał, to 4 euro to chyba gra kosztuje na Steamie, czy jakoś tak. Opis gry znajdziecie jak zwykle w opisie, wymagania chyba też tam daję. Więc wszystko zobaczcie, znajdziecie w opisie. Nie będziecie musieli wyszukiwać, jeżeli ktoś nie zna gry, to nie musi wyszukiwać, gdzieś szukać w przeglądarce, jak to wygląda. Ale gra jest też fajna. Też nie mam jakoś nazwy na odcinek dać, tylko piszę poziomy 1, 2, poziomy teraz na 3, 3, 4, a kolejny odcinek to jest zbudujemy własny poziom i który będzie, już wam mówię, w poniedziałek. Tak, dotrzymam tym razem słowa, a we wtorek macie unboxing, tak jak mówiłem. Gry na PlayStation 4. Za pierwszym razem, pięknie, minuta 48 już. No i dobra. Lecimy z czwartym. Ja już wiem, że tego nie wygram za pierwszym razem. Ale może się uda. Nie no, wątpię. Naprawdę szkoda, że tam odcinki są trochę krótkie. Ale będę się starał nakręcać dłuższe. Chyba że tu jeszcze to wygramy i potem spróbujemy nie przechodzić piąty, bo piąty będę miał ciężej już. Ale i tak przeszedłem piąty. O jest. Przeszedłem piąty, ale... Nie. Przeszedłem piąty, ale... Szósty również, ale już będzie ciężej, żeby przejść tak na szybko. Będzie trzeba z 5-10 razy popróbować. Z czwartym chyba będzie podobnie. No to mówię, ta gra nie jest taka łatwa wcale, jakby się wydawało. Ale mimo wszystko niektórzy wygrywają wszystkie poziomy. Nam niestety się nie udaje na razie czwarty tak poziom, tak kaleczę trochę.
No. Ta gra chyba myli klawisze. No. Tak, myli klawisze. Musi mylić klawisze, bo przecież wygram. Kurde. Ja nie mogę. Ja no. No dobra, zresztą. Choćbym próbował, nie wiem dlaczego, ale poziomu już dawno nie przechodziłem chyba. Tak, 4 albo 5 dni. Jeszcze próbuję ostatni raz. Jezu, było emocje, kurde, na poziomie. Tutaj dopiero potem będzie trudniej, ja już tutaj przegrywam, no. Dobra, trzeba się skupić. Właśnie tak, jak nie gadam, no to troszeczkę tak i tak mi idzie. Przy tej grze jest ciężko się skupić, gdy się rozmawia. No i mimo wszystko jest fajne, naprawdę soundtrack jest dobrany. No i będę próbowała przejść ten czwarty poziom teraz. Naprawdę niech się teraz uda, proszę, no. O, jesteśmy już tu. O, tu jest fajnie. O, no, naprawdę. Naprawdę. Kurde. No. Kurde, no szkoda, ale 14 raz już gramy. Nie wiem dlaczego. Mylą mi się klawisze czy co. A w końcu jest tylko jeden klawisz, spacja i strzałka w górę, ale dobra. No, zlagowało się coś, zlagowało. Nie wiem. Dobra, czwartego poziomu niestety nie przejdziemy w tym odcinku. Próbowałem, ale mamy tutaj stworzenie własnego poziomu, tak? O, co tutaj mamy? A, tak. Próbowałem stworzyć coś tam. Niestety mi nie wyszło. Dobra, zbudujemy inny, tak? I tak. Najpierw na początek przesuniemy sobie. Tutaj trzeba to jakoś wyeliminować. Edit, tak, delete chyba. Chyba tak. Chyba jakoś tak. I tutaj dwa. Tutaj to zedytujemy. Tu może mi się jakoś uda. Próbowałem wcześniej stworzyć, tak jak mówię. Będziemy tutaj próbować.
Tutaj takie kolce. Natomiast tutaj stworzymy coś takiego, myślę. Ok. I teraz tutaj gdzieś to zakończenie będzie. Dobra, ja nie przechodziłem jeszcze tego poziomu, tutaj mamy się na cały. I teraz chyba spróbujemy. Nie wiem, gdzie ja powinienem teraz nacisnąć. No dobra, trzeba coś tutaj w końcu spróbować nacisnąć. I żeby sobie zagrać, to nie wiem, chyba trzeba sobie... A tak. Ups, nie wiem, czy się uda. Dobra, chyba już o tym nie. Nie, trzeba. O Jezu, znowu zrobiłem taki, że nie przejdę. Chyba, że... O, udaje się. Tak, tak, tak. Brawo. No i to taki krótki stworzenie tego świata. No i coś takiego to wygląda, tak. I zakończymy sobie na tym tą taką krótką mini serię, czy coś takiego z tej gry. Myślę i widzicie sami, że gra jest dość fajna, no. Naprawdę, moim zdaniem za takie pieniądze to powinniście ją sobie kupić. Tak samo jak te Fire Jokery, które może wam kiedyś pokażę. Ale to też do testu. Nie potrafię po prostu przechodzić takich gier całych, takich jak ta na serii. A no po prostu, no bo to jest gdzieniegdzie trudne. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku, tak? A więc ja już się chyba z wami żegnam. W tym odcinku to by było na tyle i kolejny odcinek, tak jak mówię, ale to chyba nie z tej gry. Dlatego, że no nie wiem już z czego mam nagrać, chyba że chcecie serię. Ja bym nagrał serię albo również jakąś tam z gry. Może znacie, na pewno każdy zna. Need for Speed Underground 2. Tak, na razie to by było na tyle w tym odcinku, bo tutaj nic nie mam do pokazania wam więcej. Niestety czwartego poziomu nam się nie udało jeszcze przejść, ale co tam, spróbuję jeszcze raz. Co mi tam szkodzi, jeszcze się nie pożegnam. Odcinek będzie dłuższy troszeczkę. 10 minut będzie trwał. No bo tu też patrzę na to, że te odcinki są jednak moje za krótkie. Na razie są tylko 3 odcinki, tak, ale odcinek, który trwa 4 minuty, no nie wiem. No nie wiem. I do tego Undercovera chyba jeszcze wrócę, powiem wam. No tak, wrócę i nagram wam go w Ojeju. Nagrałbym wam go... A już. W poniedziałek. Zamiast tej gry. No sami widzicie, że tutaj to wkurza ludzi. Jeszcze się zacina teraz będzie, no. Tego Undercovera mogę wam nagrać w sumie w to 720p jeszcze spróbuję wam nagrać, także ja teraz się wezmę za montowanie chyba tego odcinka. No wy pewnie wiecie, że ja tutaj nie mam nic do zmontowania jakoś szczególnie. Ale no jednak trzeba tam przerabiać i zrenderować to wszystko. Intro niestety nie mam do tego. A tak to gra jest dość fajna. Mi się udało to przejść w sumie. Na telefonie też to przeszedłem ten czwarty poziom. A teraz po prostu nie może mi się udać. Nie wiem dlaczego. Jakby tutaj coś mi się zacinało co jakiś czas i właśnie się zacina, jak ważny jest trudny przejście jakieś. Nie no, ja myślę, że to powinno mi się udać. Teraz jak się zatnie, to ja już wiem, że przegram. No dobra. No kurde, ja myślałem, że wygram to już 10 minut i 11 minut prawie. No nie no, jeszcze nagram trochę. Nie no, nie będą te odcinki chyba takie, że się uwinę w kilka sekund. Dobra, można jeszcze raz spróbować. Co tam? Tylko niech się nie zatnie, błagam. Chociaż tu gdzieś to jeszcze może, ale jak nie tam. No! To jest takie głupie. Dobra. Wychodzę, bo mnie to denerwuje. Dobra, i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Kolejny odcinek Undercovera. Tak jak mówiłem, jeszcze wrócę do tej gry. Tutaj też może jeszcze wrócę, jak trochę poćwiczę ten czwarty i piąty poziom, więc ja mam jeszcze dwa poziomy, przejdę. A na razie to by było chyba na tyle w tym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Kolejny odcinek, tak jak mówię, w poniedziałek. A jeżeli wam się spodobało, to możecie dać łapkę w górę. Tak, wiem, jestem ciotą, bo nie przeszedłem czwartego poziomu. Nie musicie już mi pisać, bo ja tym wiem, że nie umiem w to grać za dobrze. A są osoby, które przechodzą 7 poziomów w jeden dzień albo całą grę w jeden dzień. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Poświęciłem 12 minut ponad tej grze. I cześć.